Uhuhuhu, dobra. Tu zaczynamy. No elo, tu znowu wasz potentat naftowy. I zobaczymy, czy dzisiaj znowu będzie nam tak szło słabo jak ostatnio. Ja to zawsze jak idzie zima, to ja się cieszę. Ze względu na to, że wiadomo, można sobie golfem pod Tesco ręczny po potargać. Śnieg spada, także od razu wszystkie driftery wylatują sobie tako. Na, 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 na co? Na ulicę. O Jezu, przygłupie, nawet nie potrafisz się wypowiedzieć. No i co? Dobra. Tutaj pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści dziewięć, tutaj pewnie już słabsze pole będzie, to sobie idę tutaj. Zobaczymy, czy się ta... Czy ten ruch się opłacał, czy nie. Dobra, okej. Mamy czterdzieści tysięcy. Ten ma pięćdziesiąt cztery. Złodziej. Ile mamy? pięć procent. Dajemy dwadzieścia tysięcy. dwadzieścia trzy dał. I znowu ten typ. No ja nie mogę. Ile on już ma? dwadzieścia sześć procent. Ile on dał? Nie pamiętam. O, ale mnie denerwujesz, gościu. pięćdziesiąt procent grzywny za wycieki. No, przyda mi się. To chętnie. No ale czemu ceny tam nie miałem po znajomości, no. Nie wiem w ogóle, jak on te wyniki wykręca, no bo tak jak pokazywałem ostatnio te ulepszenia jego, no to przecież to jest śmiech na sali. Co on tam wyprawia. Dobra. Tu. Dobra, moment, gościu. Na razie idę jedną ścieżką. No okej. Ceny świetne. Nic nowego. O, dobrze, po prawej rośnie. Nie będą musiał, musieli przez całą mapę latać. Świetnie. Kupimy więcej koni. Tutaj idziemy w dół od razu. No dawaj, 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 dawaj. Sprzedawaj to. Ja, skała. No. Dawać, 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 dawać. Siup. No a teraz musimy zarobić, żeby przeciągnąć rurę, nie? Okej. Dobra. To chyba już większe będzie złoże. Ta. To tutaj spokojnie możemy sobie drugi poziom. A tutaj jak? Hehe. No ta. Maciek i jego świetne yy, decyzje. Tutaj stawiamy szyb. W ogóle jak ten czas szybko leci. Nie no, silosy. Koniecznie.
Ale w sumie po co nam teraz, jak i tak nie mamy kasy na rozwój. Dobra. Na razie niech przystopują. Czekamy, aż cena jakaś będzie taka bardziej komfortowa do sprzedaży. Patrz, no i jak na złość. O. Nie, no ten to jedno więcej ma. Jeden cent więcej. Dobra. Powiększymy skład. Dobra, moment. Tak to nikt nie miał, nie? A teraz to wszyscy naraz. W sumie nic nowego. Czemu, czemu ja się dziwię? Już po takim czasie. Dobra. Tutaj musi być niżej, bo jak nie, to się popłaczę. Ale aż tak nisko? Może być. Ważne, aby było. Eee, dobra, silos tutaj wepchniemy jeden. Tam jeszcze wydobywają. Idziemy w dół. Co innego nam zostało. Ej, to... Gdzie to jest? Ja. Ale tutaj, po prawej stronie jeden macha. No. No. Dobra, teraz dopiero wszystkie konie są. E, gdzie ty machałeś? Tutaj machałeś, tak? No to idziemy. Zobaczymy, co tam masz. Małe złoże. Ale poszerzymy, bo jest wrzesień już. Krety. Ej, ale albo mi się wydaje, albo teraz dużo szybciej czas leci. Ten rok upływa. Nie wiem. Albo ja po prostu się rozleniwiłem i nie ogarniam już nic. Też minęło kilka dni od poprzedniego nagrywania. Mam tutaj dwa złoża gazu. Mamy październik. O, okej. Okay. Gdzie możemy przeciągnąć, bo to możemy w jedną i w drugą stronę zrobić. To może... No, ale tutaj, no to mi nie daje spokoju. Gdzie może być to złoże? Tutaj? Nie, nie wiem. Nie wiem, dobra. Nieważne. Jednego nie wydobędę, to nic się nie stanie. Eee, o. To... A nie, i tak musimy do prawego, bo podłączenia nie mam. No co za typ ze mnie. Dobra. To robimy tak. Tu. Tutaj zamykamy. Tu zamykam. Ej, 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 ej. Zamykaj od razu. Dobra. Tu. Tu jest zamknięte. Dobra, stop. No trudno, nie wiem, zobaczymy, czy się opłacało tutaj pociągnąć gaz. Czy nie, nie wiem. Naprawdę.
I tutaj co? Poleci? Nie poleci. Nie może, nie? Bo jest zamknięte. Ta, nic nie ten. E, poczekamy, może coś z upływem dni pójdzie do góry cena. Dobrze. dwudziestego listopada. I otwieramy. Dobra, niech leci. Może nie, damy radę wszystko, wszystko sprzedać, bo i tak tego nie mamy jakoś tam zbytnio dużo. I drugie złoże leci, tak? Dobra, to zaczynamy. Jak? No, dwadzieścia dwa tysiące, ciekawe ile dostaniemy kary. Tu obok było centralnie pięć tysięcy. Tamten gościu chyba ile? O połowę, nie? Miał zmniejszyć. Czy o dziesięć procent? Nie pamiętam. osiemnaście tysięcy. Nie. dwadzieścia dwa, no. No jak on to... Aaaa! Nie rozumiem. dwadzieścia sześć procent, no, no co to? Co za typ? Ile ma? pięćdziesiąt jeden tysięcy. To, to sobie też odpuścimy. Te aukcje dwa procent. A, niech biorą sobie. A może kupię? Za szesnaście tysięcy? On to porąbany jest. Za osiem tysięcy jeden procent. No ale jak tak chcę tyle kasy wydawać. Ale będę mógł sobie kupić w końcu termiczne te yy, rurociągi. Będę mógł sobie gaz powiększać. Aukcja terenu. Zobaczymy, co mieliśmy. trzydzieści trzy. Ta, nic dziwnego, nie? Dobra, idziemy tutaj. Dawaj. Wypad. Złodzieju. Wąsaty. Moje pole. Dobra. Ile wydałem? pięć tysięcy może być. Ważne, żeby tamten nie dostał. Grzywna, oprocentowanie zero przecinek osiemdziesiąt cztery w czerwonej. Biorę. Biorę, nawet się nie zastanawiam. No to i tak się bardzo opłaca. Pyk, pyk, pyk. O. Po lewej ładna. No ale to zanim wydobędę, zanim coś znajdzie, to i tak już będzie po ptakach. A... Dobra, tutaj idziemy, bo po prawej rośnie. O, świetny wybór. Ale na razie i tak niech tutaj latają sobie, sprzedają. Ta? Nie. Tutaj, z powrotem, nie w tę stronę. A, ta też już spada. Świetnie. E, jeden, drugi.
No, dawać, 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 dawać. Szyb i w dół. Chociaż poszerzymy tutaj. Najpierw, żeby szybciej wydobywało. No, dawać. No znowu tak nisko będzie? Tutaj coś było, nie? Ta. Dobra, nie ryzykujemy, poszerzamy od razu. E, jeden silos, drugi i szyb wchodzi na rejon. Siup. I od razu lecimy. A, poszerzamy, co tam. jeden dwadzieścia. Mo- może być taka cena. Znaczy elegancko, że taka jest, nie? Tylko że, że chodziło mi o to, żeby sprzedawać po takiej cenie. Tutaj już wyższa jest. Dobra, jeszcze moment, będziemy wszystkie konie mieli wykupione. O. Dobra. jeden osiemnaście teraz. Świetnie. Kwiecień. Puszczamy kolejnych radiestów. sześć tysięcy mamy. Dobra, na razie niech nie sprzedają. Myślę, że to nam wystarczy jakoś. A chyba że skanera będę jakoś nadużywać. O! O, świetnie. Czegoś, czegoś takiego nam brakowało. Elegancko. Tutaj jak? No, takie. Znaczy i tak zadowolony, nie? Tutaj od razu na trzeci poziom. Skały. Od razu na trzeci poziom powiększamy. I tutaj mówisz, że masz ta. O, tutaj mamy jedno, drugie. A tu gaz jest. E, do prawego, czyli zrobimy tak, żeby to nie przeszkadzało w niczym. Tutaj od razu trzeci poziom. Po, po, polepszymy. Otwieraj. Miał ulepszyć, a nie zamknąć. Tutaj weźmiemy drugi, tu drugi. Ok. O, widzę, że już miejsce się kończy. Macie. Możemy coś sprzedać, bo się kasa kończy. I nie wiem, złączymy sobie? Złączymy. Super silo. Gdzie ty jesteś? Tutaj masz, tak? Tutaj gdzieś to będzie, czy wyżej? W ogóle nie wiem. Nie wiem, jak oni to szukają, ale... A starczy nam miejsce? Czekaj, zrobimy tak dla pewności. Silos, dobra. osiem dolców. No, sprzedajcie coś tam. No, dobra, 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 dobra. Zrobimy tak. I tutaj coś... O Jezu, tutaj jest mega wielkie. To będzie... Chociaż nie, czemu ja tak zrobiłem? Osiągnięto limit. Dobra, może na dwie rury będziemy wydobywać. No. Tutaj poszerzymy. I tak o będzie.
Dobra, mamy sierpień. Nie mogę tak też przyspieszać za bardzo, bo znowu się zapatrzę, zagalopuję i znowu będzie świetna cena od wydobycia. Ładnie schodzi. Teraz puszczamy sobie naszych małych czarnych przyjacielów. Niewidomych. Prawie że. Pewnie etanol ciągną jak ten krecik z tych bajek. No to za P R L-u. Tych ruskich takich śmiesznych. Na bank. Jak jest tutaj, mamy drugie złoże. O, tutaj coś jest. To dawaj tak i dawaj tak. To będziemy mogli później gdzieś się wpiąć po drodze. W tę rurę, żeby gaz przeciągnąć do prawej fabryki. Mamy październik, tak? Ciekawe jak to zrobić, żeby szybciej wydobywało ropę. Ciekawe czy coś się da. Ale pierwsze, naj, największy, najważniejszy priorytet to ma właśnie, mają te termo, ter, termo coś tam, te, te rury właśnie. Będzie można powiększać kieszenie gazu. Jak będziemy mogli poszerzać, to będę mógł więcej tego gazu stracić. Nie, że weźmiemy sobie, zrobimy dobrą cenę czy cokolwiek. Nie, nie, to więcej gazu wyleci tutaj przez szyb. To cały ja. Tutaj jak sytuacja, już końcówka. Dawać szybciej. Tutaj jak? Też już. O, dobra, to już możemy powolutku robić taki myk. Tu. Tutaj tak brzydko pójdziemy naokoło. Tu. Tutaj już koniec jest. To robimy tu jedno, tu drugie. Pan nie zdąży. Nie? Nie zdąży. Dobra, zaczynamy sprzedawać. I to w trakcie jakoś dojdzie, myślę. No dawaj, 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 dawaj. Nie zdążą. Co za ty... Ja pierdzielę, co za idiota. No. Ricardo, jak ci tam poszło? No dobra. Masz szczęście. Dobra. Kupujemy od razu to. Elegancko jedenaście tysięcy, na nic nas nie stać, a chociaż ceny będziemy mogli sobie załatwić? Nie. A, szkoda. Dobra, papier wartościowy sześć procent. I tak mnie nie stać. Także nawet... Nie, nie ma sensu. Kto to wziął? Świetnie. Daisy, pięć procent. Ona miała ile? osiem chyba, co? osiem... pięć, nie, mniej miała. Ale najważniejsze, że Ricardo nie wziął. osiemnaście procent, kurde, dziesięć procent więcej ma. Ma czterdzieści koła w kieszeni. Aukcja terenu. Co mieliśmy? czterdzieści pięć. Może być. Eee, dobra, tutaj. Dawaj.
Ci nie wiem, czemu się biją. Zaraz mnie ktoś wywali. Nie. Okej. Lecimy i sprawdzamy od razu, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie mogę za bardzo przyspieszać, bo to, to właśnie mnie gubi, że za, za późno sprzedaję wszystko. Jeden silos, drugi i szyb. No okej, obyśmy trafili jakoś na początku. Dobrze. Dobra, niech tutaj sprzedają. Widzę, że po lewej jest większa cena. Dobra, nie, niech tam sprzedają <laughs> jednak. O, sto trzynaście, sto siedemdziesiąt siedem inwestujemy. Dobra. No, dawać. No, co za, co za typ. Otwieraj to. Nie trafiłem po prostu. Chciałem konie kupić i o, wyszło co wyszło. No, jakiś nieogarnięty dzisiaj jestem. Dawać na dół. O, o, ho, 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 dobra. Świetnie. Dawać, więcej koni. Jeszcze więcej, jeszcze. sześćdziesiąt siedem. No, dawaj, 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 dawaj. Ok. Jeden szyb, ten silos, drugi silos. No, już lepiej, co? Stop! No, dawaj, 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 dawaj. Mamy kwiecień. Dobra, niech tam na razie sprzedają, póki jest dobra cena. Bo też może to był błąd, który robiłem, że jak była jedna i druga jakaś tam dobra cena, albo chociaż z jednej strony, to ja brałem chomikowałem w nadziei na to, że yy, gaz znajdę i tym gazem jakoś zwinduję cenę. No ale to może póki co, jak jest taka ten, taka dosyć wysoka cena, to może będę sprzedawać na bieżąco. Tylko później jak pospadają, to już będę miał silosy przygotowane. Właśnie, ulepszę sobie, póki kasa jest. O. Dobra, dobra, spokojnie, ej. Tutaj dwie odnogi, tutaj na bank musimy poszerzyć. O. Elegancko. Jedno, drugie. Tutaj siup. Jedno, drugie. Poszerzamy. No tutaj gdzie? Tu. No to możemy tak przeciągnąć. Gdzie nie macie miejsca. Dobra, całe stado wesołe mamy koni. Okej. Ehehehe. No, o tym mówiłem, nie? O, tam nie znalazł jednak. Tutaj puścimy drugiego. A kreciki.
Niech szukają płynnego złota. Albo gazowego, zależy w jakiej formie. Ale chyba coś bieda, co? Będzie. Tutaj mamy jedno złoże znalezione. Bieda będzie w ropę na tej mapie. Były duże, owszem, były duże kieszenie właśnie ropy, ale coś tam... O, tutaj coś jeszcze jest. Dawać. Dobra, ja już sobie sam znalazłem. Znaczy, kreciki mi znalazły. O, tutaj coś jest. Niżej? Niżej. Dobra. Możemy od razu przeciągnąć to. Od razu poszerzamy póki... Znaczy, aby była pewność, że wydobędą, wydobędą to wszystko. I, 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 i. Jak to zrobić? Myślę, że tutaj. To wtedy jeden szyb ulepszymy. I drugi od razu ta. I będziemy mogli sobie przez środek mapy przeciągnąć to wszystko. To robimy to. Osiągnięto limit. Dobra, robimy to tak. Tu to zamykamy. I, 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 i to tu. To wtedy będziemy musieli tutaj zamknąć, tutaj zamknąć. Dobra. To tak na razie. Nie. Tutaj już zamkniemy sobie. A tutaj jednak muszę zamknąć od razu. Jak tam? Sytuacja. Dobra, koniec chyba, co? Puścimy jeszcze kreciki. Dla pewności na sam dół, żeby coś tam przeskanowały, ale jakoś tam cudów nie oczekuję. Bo to już chyba nie będzie. Co tutaj jest? Kasy nie mam. Dawać szybko, muszę sprawdzić. Co to jest? Ropa. Dobra. Mamy wrzesień, może jeszcze coś tam zdążą wydobyć. Tylko że silosy się kończą. Znaczy one już zapełnione są. O, jeden zero sześć. Dobra, niech coś tam sprzedadzą. Mamy październik. Poszerzamy. A, dobra, na razie jest miejsce. Co, nie zdobyły nic, nie? No, dawać, wyciągać, wyciągać. Ale teraz zdążymy. O, tutaj ładnie cena idzie do góry. Nie będzie trzeba windować z jakiegoś marnego pułapu. Okej, e, tu gaz leci tu, tu, tu. Tutaj trzeba zamknąć. Tu nigdzie nie ma. Tu poleci od razu do fabryki. Okej, listopad. Cena jeszcze trochę niech sama podejdzie. Dobra, odpalamy. Jedno złoże schodzi, później drugie, tak? Ostatnio się <laughs> nauczyłem właśnie. I sprzedajemy.
No dobra. No, po dobrej cenie. Po dobrej, czterdzieści cztery tysiące. Ciekawe, czy wycieki jakieś były, bo nie pamiętam. Diamencik był, trudno. Ale przynajmniej mamy trochę zarobione. Ej, właśnie, przecież ja miałem kupione te. Czemu ja nie użyłem? Żeby gaz powiększyć. Kompletnie zapomniałem o tym. cztery, trzy i dobrze ci, tak. I dobrze ci. Co tam? czterdzieści sześć. Dobrze. Dobra, licytujemy sobie jeszcze pole. Tutaj idziemy? Tutaj idziemy. Nie ma co się bić. I tak mnie wywalą, nie? Nie, dobra. Świetnie. Okej. Licytacja, papiery wartościowe to jest cztery procent, czyli ile możemy dać? Kurde, bo ten Ricardo cały czas za cztery procent za dwadzieścia tysięcy? Za dwadzieścia pięć, co? Bo one coraz droższe. Dobra, dwadzieścia pięć, trudno. Ten kupił Ricardo. No nie wierzę. No przecież ja w tym samym... Uff. Widzimy się w następnym odcinku, nara.